Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, mam bardzo mało czasu, ale dostałem od Was trochę maili, w których prosicie, abym wytypował kwalifikacje do Mistrzostw Świata, jeśli chodzi o Europę. Słuchajcie, więc tak na szybciutko moje jedno zdanie do każdego meczu. Lecimy, zaczynamy od jutra, jedenastego dziesiątego, sobota. Słuchajcie, Łotwa, Andora, dla mnie dwa dziady, nie obraźcie się, przepraszam Łotyszy i ludzi z Andory, ale no dla mnie piłkarsko dwa słabiaki, więc ja bym tego w ogóle nie tykał. Norwegia, Izrael i powiem Wam szczerze, że mi Izrael wiele razy psuł kupon, więc ja Norwegii po jeden dwadzieścia dwa na pewno nie zagram. Węgry, Armenia to jest znowu taki mecz, gdzie ja do Węgrów nie mam zaufania, więc yy, ja tego meczu również nie będę tykał. Bułgaria, Turcja. No i teraz jest tak. Teoretycznie Turcja, ale jest jedno małe ale. Bułgaria, z tego co gdzieś tam czytałem, ma nowego selekcjonera, więc jak doskonale wiecie, no pierwszego meczu z nowym selekcjonerem raczej się nie tyka, więc ja odpuszczam te jeden dwadzieścia parę na Turcję, a jeszcze widzę, wszyscy grają, więc nie gram. <clears throat> Estonia, Włochy, zdecydowanie stawiam na Włochów, ponieważ Estonia to są słabiaki i nieraz, pamiętacie, graliśmy na Szwedów, na jakieś handicapy, jakieś półtora gola do przerwy i to nam ładnie wchodziło, więc ja tego meczu, w tym meczu stawiam typowo na Włochów. Hiszpania, Gruzja, no jeśli tym Hiszpanom się będzie chciało, a mam nadzieję, że się u siebie będzie chciało, no to tu będzie demolka. Portugalia, Irlandia, ciężki mecz, na pewno nie taki, jak wskazują kursy, no ale mimo wszystko ja na Ronaldo i spółkę, yy, czyli stawiam na Portugalię. Serbia, Albania, stawiam zdecydowanie na Serbów u siebie. Lecimy kolejny dzień. Niedziela, słuchajcie, dwunastego października, moje urodziny, piątka z przodu, masakra, nie ma się czym w ogóle cieszyć. Dla mnie to jest jakiś koszmar w ogóle. Przed chwilą człowiek miał siedemnaście lat, jeździł na kajaki na Mazury, później miał trzydzieści, nagle ma pięćdziesiąt. Dramat. Strasznie to szybko leci, dlatego korzystajcie z życia, nie róbcie depozytów, kogo nie ma w akademii. W następnym filmie szykują się super promocje urodzinowe. Skorzystajcie, dołączcie chociażby do magicznego notesu, który już zmieni kompletnie wasze myślenie o zakładach. Lecimy, słuchajcie, na szybko dalej. San Marino, Cypr, no tutaj nie może być niespodzianki, stawiam na Cypr. Holandia, Finlandia, stawiam na Holandię, ale po kursie jeden dziesięć, no nie, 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 nie gram takich meczy. Szkocja, Białoruś, stawiam na Szkotów. Wyspy Owcze, Czechy, stawiam na No i właśnie, no teoretycznie na Czechów, ale jak widzę jeden cztery, to już tego meczu nie tykam. Chorwacja, Gibraltar, no jeden zero dwa. No to nie ma sensu w ogóle takich meczy wrzucać na kupon. Ja wiem, że tu pewnie będzie osiem zero, ale, ale nie. Dania, Grecja. No ostatnio ta Dania zrobiła psikusa i przegrałem kupon przez nich, ale no wierzę, że Duńczycy to są Duńczycy. To są takie drużyny typu Austria, Szwajcaria, że to w ciemno można stawiać, tam jest kolektyw, tam po prostu chłopakom się chce grać. Stawiam na Duńczyków. Pomimo tego, że bardzo lubię Greków i gdyby mecz był w Grecji, zdecydowanie postawiłbym na Grecję, ale tym razem stawiam na Duńczyków. No i mamy rodzyneczka naszego. Dobra, zostawmy go na koniec. Mamy jeszcze Rumunia, Austria, yy, jeden osiem, a spadło z jeden dziewięć. No powiem Wam szczerze, tak, ja wiem, dziesięć zero ta Rumunia wygrała i znaczy ta Austria i teraz wszyscy grają na Austrię. Mm, no raczej Austria, ale tutaj bym się zabezpieczył, remis nie ma zakładu. No i na koniec mamy, słuchajcie, no rewelacja, jeden czterdzieści pięć na naszych chłopaków, którzy, ja wiem, wygraliśmy ze sto trzecią drużyną, z Nową Zelandią, która przy odrobinie szczęścia mm, wygrałaby ten mecz. I jak usłyszałem, że w końcówce wszedł ten Wood, najlepszy ich piłkarz, to pomyślałem sobie, kurczę, czyli oni nie zagrali na maksa. I oni nie zagrali na maksa i my żeśmy ledwo wygrali jeden zero. O czym my tutaj w ogóle myślimy? Yy, powiem Wam tak, sercem oczywiście za Polską, będę kibicował, będę jak da radę oglądał, ale słuchajcie, myślę, że jeśli my ich ograliśmy u siebie jeden zero, tą Litwę, z tego co pamiętam, no to na wyjeździe ja tu stawiam, że będzie remis. Polska nie wygra tego meczu. To są moje predykcje. Jak będzie, zobaczymy. Kupon, pamiętacie, puściliśmy kupon na kwalifikacje. Sztuczna inteligencja, ChatGPT wytypował i tam nam brakuje bodajże jednego meczu, chyba Belgii, która chyba teraz już gra ta Belgia, tak? Oni dzisiaj grają, czy kiedy? Belgia na jednym kuponie jest na jedynkę, na drugim kuponie mamy na... Na drugim kuponie mamy, słuchajcie, na Belgia, Macedonia. Jest siedemnasta minuta, jest na razie zero zero. Jak będzie, zobaczymy, słuchajcie. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Strzałeczka, cześć.